I kill you! Ale macie sikawkę! Schodzimy, kurwa! Tego kurwa lejesz! Wypierdalaj, kurwo! Ty kurwa!
Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Ej, kurwa! Wypierdalaj, kurwa!
Spokój psy jebane, kurwa! Siad, kurwa!
No na chuj jeszcze lejesz, ty kurwo!
Ej! Wypierdalaj! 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 Wypierdalaj!
Wszystkich kibiców, sympatyków Widzewa i Łódzkiego Klubu Sportowego. Kto wygra mecz?
Dobrze i wszędzie! Policja jebana będzie! Wypierdalaj! Białe kaski! Robią laski! Pokaż kurwo na co cię stać!
Ej, schodzimy może, co ej? Chodź, chodź na ty. Ty, tutaj poszedł. Kurwy jebane! Orientuj się przejebany!
Ja pierdolę, kurwa, się kończy ta woda.